Aktualnie, co pewnie widzicie, znajdujemy się w Gjirokastrze, czyli w mieście srebrnych dachów. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj późnym popołudniem, więc już po zapadnięciu zmroku zrobiliśmy sobie całkiem przyjemny, choć niestety deszczowy spacer. Choć pogoda nie dopisywała, to nawet w deszczu warto było przespacerować się po zabytkowym centrum Gjirokastry. Po tych wczorajszych deszczach, bo i w nocy były potężne burze, dzisiaj warunki widokowe w Gjirokastrze są naprawdę przepiękne. Plączą się chmury, prześwieca słońce, więc tutaj całe to zbocze, na którym wznosi się miasto, prezentuje się wyjątkowo malowniczo. No a teraz, skoro już trochę więcej widać, to zabieramy Was jeszcze na wspólny spacer po porannym mieście. Gjirokastra o każdej porze roku prezentuje się pięknie, ale sami przyznajcie, w jesiennym wydaniu wygląda po prostu epicko.
A my generalnie znajdujemy się przy punkcie widokowym, który nazywa się po prostu Obelisk, bo i obelisk tutaj się wznosi. Żeby na niego trafić, musicie kierować się właśnie na takie drogowskazy, znaczki z napisem obelisku. Przejście jest takie odrobinę tajemne, ale warto, bo rzeczywiście stąd rozpościera się wspaniała panorama trzysta sześćdziesiąt stopni, tak na miasto, jak i na zamek, jak i na góry i dolinę. Także warto tutaj przyjść. Później udaliśmy się do wyższej części miasta, by złapać kolejne jesienne widoki. Jak widzicie, jesteśmy już całkiem wysoko. Wdrapaliśmy się na bunkier znajdujący się powyżej miasta. Wiedzie tutaj taka stroma ścieżka, ale warto ją pokonać, bo widok rozciągający się z bunkra jest naprawdę zachwycający. Aż dziw bierze, że nie zrobiono tutaj po prostu oficjalnego punktu widokowego. No ale tak czy inaczej można się tutaj przespacerować. I tak jak widzicie dookoła, no ta panorama jest fenomenalna, jeszcze z tymi chmurami przewalającymi się pomiędzy domami, słońce prześwieca, no naprawdę jest bajkowo. Więc polecajka punktu widokowego leci do Was. Szybka przerwa na kawusie jeszcze w Gjirokastrze i za chwilę ruszamy dalej. A póki co kawusia. Dalszy etap wycieczki okazał się sporym spontanem, ale zaraz się przekonacie, że bardzo udanym.
Jak będziecie w okolicach Gjirokastry i Tepeleny, to warto na mapach Google znaleźć sobie akwedukt Alego Paszy, nomen omen z Tepeleny. Bardzo przyjemna okolica, takie trochę pustkowie górskie. Wiedzie tutaj przyjemna asfaltowa szosa, bardzo widokowa. Także bardzo fajne miejsce, żeby sobie wpaść na krótki spacer, złapanie trochę widoczków. A w listopadzie tutaj możecie liczyć też na fajne jesienne kolorki, więc warto. Z okolic akweduktu ruszyliśmy dalej drogą biegnącą powyżej doliny rzeki Bence. W miarę nowy asfalt plus masa widoków to przepis na idealny road trip. Kolejny przystanek zrobiliśmy w miejscowości Progonat. To właśnie tam znajduje się wodospad o tej samej nazwie. Naszym zdaniem to najładniejszy wodospad Albanii i jeden z ładniejszych wodospadów na całych Bałkanach. Kolejną atrakcję, którą zaliczyliśmy w okolicach Tepeleny, to wodospad Progonat. Dojście do niego jest dosyć wymagające, ale warto, bo sam wodospad jest niesamowity. On w ogóle też przepływa pod takimi skalnymi łukami, jest naprawdę ogromny. Teraz podczas tych miesięcy jesiennych jest na pewno dużo bardziej zasobny w wodę, a od razu to sprawia, że jest jeszcze bardziej imponujący. Także naprawdę miejsce piękne. Latem myślimy, że też warto tutaj wpaść.
Po prostu może wody będzie trochę mniej, ale te wrażenia wizualne dalej będą naprawdę rewelacyjne. Więc kolejna polecajka. Burza przyszła. Z gradem, dodajmy. A to taki ładny pomnik, no. Taki albański. Skromny albański. Pogoda była dość dynamiczna, dlatego po dziesięciu minutach przestało padać, a my mogliśmy się udać do kolejnej w tej okolicy atrakcji. Dotarliśmy do miejscowości Nivice. Za moimi plecami kanion o tej samej nazwie. Zeszliśmy troszeczkę poniżej miejscowości i poniżej ruin zamku, które tutaj również się znajdują. No i trzeba przyznać, że ten cały teren robi niesamowite wrażenie. Jego ogrom, skala i ogromna różnorodność to jest rzeczywiście atut tej okolicy. No i tak sądzimy, że nawet w letnim sezonie raczej nie spotkacie tu tłumów. Choć oczywiście tutaj ta okolica jest przygotowana pod turystów, bo są wyznaczone szlaki piesze, więc można też stąd w ogóle zejść do kanionu według znaków półtorej godziny, żeby zejść do, do kanionu. Także no my dzisiaj raczej odpuścimy, ale tak czy inaczej warto było te widoczki dzisiaj tutaj złapać. W szczególności takie jesienne. Jesienią okolica ta jest jeszcze piękniejsza za sprawą żółtych i pomarańczowych liści zdobiących tamtejsze drzewa.
W Nivicach czekają też nieco mniejsze wodospady oraz fantazyjnie wyrzeźbione przez potoki skały. Z Nivic przez przełęcz Kafa Kreshes wróciliśmy do Tepeleny. My dotarliśmy do Tepeleny, w której tak naprawdę realizowana przez nas górska i pełna w sumie kanionów i wodospadów pętla zaczyna się i kończy, bo tak naprawdę to Tepelena może być waszym punktem wypadowym na tę trasę. Trasę, którą wam, którą wam bardzo gorąco polecamy. Przede wszystkim dlatego, że nawet w szczycie letniego sezonu raczej nie spotkacie tam dużych tłumów. Sama trasa nadaje się zarówno dla aut osobowych, ale myślę, że też spokojnie spodoba się motocyklistom ze względu na to, że jest tam bardzo dużo serpentyn, zakrętów. No i oczywiście jest na całej swojej długości bardzo widokowa i pełna najróżniejszych atrakcji. Spokojnie można tam spędzić więcej czasu niż na przykład jeden dzień, bo generalnie jest tam mnóstwo szlaków pieszych. Myślę, że też znajdą się trasy rowerowe. No i oczywiście jest sporo miejsc, które warto odwiedzić, jak chociażby na przykład wodospad, który Wam dziś pokazaliśmy. Nie jeden zresztą. E, także mamy nadzieję, że Was zainspirowaliśmy. A jeśli tak, to mamy nadzieję, że nas zasubskrybujecie, zostawicie łapkę w górę i komentarz. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach.